Dzień dobry, witam na kanale KrólKartonu, na kanale, na którym luźno rozmawiamy o tematyce opakowań kartonowych, ponieważ dużo osób pyta mnie, dlaczego opakowania kartonowe typu takie jak tutaj, co widzicie, typu klapowego, na przykład Fefko dwieście jeden lub inne Fefko dwieście, na przykład dziewięć, robi czy wykonuje się z falą od góry do dołu, a nie z lewej strony do prawej strony. Już mówię, o co chodzi. Jak macie karton taki, to jak zobaczycie w środku, to jest fala. Tu akurat mamy trzywarstwowy karton, czyli jak widać jest warstwa górna pierwsza, w środku warstwa falowana druga i trzecia, ta z zewnątrz, ta tutaj potargana. Potargana oczywiście dla celów prezentacji tego filmu. I teraz dlaczego karton klapowy wykonuje się tak, a nie wykonuje się tak? Zapraszam na odcinek. Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, zapraszam do subskrybowania kanału oraz pozostawienia łapki w górę. Jeżeli masz jakieś pytania, również zostaw komentarz pod tym filmem. I teraz, jak zauważycie tutaj, mam dwa takie same opakowania o takich samych wymiarach, o takim samym kształcie, ten sam typ Fefko, tyle samo nawet jest szywek. Jedyne, czym się różnią, to różnią się tym, że to opakowanie ma w tą stronę falę, to opakowanie ma w tą stronę falę. Bardzo fajnie widać to na łączeniach opakowań, czyli nasze prawe opakowanie nie widać tej fali, czyli jeżeli nie widać tego, tylko widać w ten sposób, to znaczy, że nam fala idzie góra-dół, a na naszym lewym opakowaniu widać falę, czyli jeżeli widać falę, to nasze, nasza fala idzie lewo-prawo. Najprostszym sposobem, żeby przedstawić, dlaczego te opakowania się wykonuje tak jak po prawej stronie karton, a nie tak jak po lewej stronie karton, będzie położenie, czyli obciążenie tego kartonu czymś ciężkim. Problem u mnie polega na tym, że moja waga jest tylko do siedmiu kilo i no nie jest w stanie tutaj tych y, całych gazet zważyć. Musimy po prostu poważyć sobie po kilka, powiedzmy po kilka gazet do siedmiu kilo. Mamy siedem kilo gazet. To przestawiamy na, na bok, albo właściwie nawet nie na bok, tylko przestawimy sobie do, do naszego worka. I pierwsze nasze siedem kilo kładziemy na opakowaniu po prawej stronie, czyli gdzie mamy falę od góry do dołu. Jak widać, jest wszystko ok. Przełóżmy na drugie opakowanie. Jest ok. siedem kilo jest ok. Więc dołóżmy kolejne siedem kilo, tak żeby było czternaście.
No i mam przygotowane czternaście w sumie kilo. No to już jest cięższe to czuć. Jak położymy na tym opakowaniu, to jak widać jest z nim wszystko ok. Przełóżmy teraz na nasze drugie opakowanie. I jak widać, już nam zaczyna tutaj to opakowanie się psuć. I teraz jeszcze przełożę nasze czternaście kilo z powrotem na to opakowanie, żeby pokazać, że jednak to opakowanie się nie ugina. Dlatego też daję to całe to obciążenie na brzegu. Więc odpowiadając na pytanie, dlaczego fale są od góry do dołu, a nie od lewej strony do prawej strony, to ze względów wytrzymałościowych. Oczywiście tutaj też wchodzą inne parametry w grę, takie jak gramatura, między innymi. Gramatura tych opakowań jest dokładnie taka sama, tylko po prostu papier został obrócony przy robieniu opakowania. No i piętrując opakowania, czyli jedno na drugim, do wysyłki paletowej, powiedzmy jakimś kurierem, opakowanie na samym dole jest najbardziej narażone na zgniatanie i właśnie w taki sposób może to potem skończyć. A jeżeli takie opakowanie na samym dole zostanie tak zgniecione, a mamy jakąś wieżyczkę dość wysoką, to ta paleta cała ona może się załamać i wszystko może z tej palety spaść. Oczywiście te testy, które teraz wykonywałem, nie są jakieś profesjonalne, nie, nie należy się tym sugerować przy doborze gramatury i doborze tektury do opakowania, bo tutaj to są takie po prostu domowe sposoby. Takie testy konkretnie typu B C T, tak zwane, to są wykonywane w warunkach laboratoryjnych przez odpowiednie urządzenia, których ja tutaj niestety w domu nie mam.